Witajcie. Jak zwykle muszę Was przeprosić za zwłokę w produkcji filmów. Jak zwykle również nie mam dobrego tłumaczenia. Ostatnio jestem w stanie wygospodarować maksymalnie trzy do czterech dni w miesiącu, żeby poświęcić się powstawaniu parowozu. I tak, wiem, miało być gotowe na wiosnę, ale może uda się skończyć przed kalendarzowym latem. Zobaczymy. Dlaczego prace przebiegają wolno? Odpowiedź jest prosta. Bo są dla mnie koszmarnie nudne. Cała mechanika zasadniczo jest gotowa i trzeba teraz model upiększać, a ilość tych detali jest straszna. Ot tutaj przykładowo widzicie frezowanie tabliczek. Już się boję na myśl o tym, że trzeba będzie je pomalować. Jak widzicie, orzełek nie jest przesadnie duży. Tabliczki przykleiłem. Mam nadzieję, że będą się trzymać. Elementy, których frezowanie widzicie, służyć będą do połączenia parowozu z tendrem. Pracowałem też nad kwestią ogrzewania kotła. Na chwilę obecną parowóz zasilał będzie palnik na paliwo ciekłe, czyli denaturat lub spirytus. Eksperymentowałem z palnikami gazowymi, ale jednak wybrałem bezpieczniejszą opcję niż gaz. To malutkie pudełeczko to zbiornik paliwa. Pewnie dziwi Was, dlaczego jest takie małe. Robiłem jednak testy i taki płomień może trwać nawet kilkanaście minut, a na tyle wystarczy wody. Nie mamy żadnej opcji dolewania wody do kotła podczas pracy, więc gdy wyczerpie się woda i paliwo, trzeba będzie kocioł i tak rozszczelnić. Najgorsza faza przed nami. Trzeba do parowozu dorobić wszystkie ozdobne elementy. Tutaj widzicie lutowanie uchwytów poręczy. Być może wiecie, że prawdziwe parowozy oraz ogólnie większość pojazdów szynowych posiada piasecznicę. Sypie pod koła piasek, kiedy trzeba nagle zahamować. Rury z piaskiem biegną z tego miejsca aż do styku kół napędowych z powierzchnią szyn. Oczywiście model nie będzie sypał piaskiem. Tutaj przykręcam nowe wiatrownice. Jak widzicie, na drzwiach dymnicy pojawił się reflektor. Parowóz zyskał nieco detali, takich jak turbogeneratory, pompy oleju oraz sprężarkę. Niezwykle pracochłonną i niewdzięczną pracą jest też prowadzenie rurek parowych wzdłuż poszycia oraz robienie miniaturowych zaworów. Wymaga to sporo ręcznego piłowania, toczenia oraz całe wieki gięcia i dopasowywania mosiężnych prętów i rurek. Wstępnie chyba nie jest najgorzej.
Oto stan parowozu na początek maja. Mam do Was bardzo ważne pytanie. Czy parowóz powinien zostać pomalowany? Przez cały ten czas byłem przekonany, że go pomaluję, aczkolwiek teraz zaczynam się nieco obawiać, że zacznie przypominać plastikową zabawkę. Zatem zapraszam do ankiety, gdzieś w prawym górnym rogu filmu powinien się pojawić przycisk włączający ankietę. Możecie polecić też w komentarzach jakąś trwałą farbę, którą można pomalować mosiądz. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że kolejny odcinek będzie już odcinkiem ostatnim.